Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy grę w Gothica trójkę. Udało nam się zdobyć kolejną ciężką skrzynię, odwiedzić kolejny grobowiec i mamy pierścień Adanosa. Co on nam daje? Czy on nam coś daje? Bo ja tak w sumie nie popatrzyłem. Pierścień Adanosa. Max siła życiowa pięćdziesiąt. No coś tam daje. Coś tam daje, ale nie wiem, czy ja bym go chciał nosić, czy nie. Kurwa, no, zmienił akurat. No chuj, no jebany. O, ale się udało. No jak już jesteś, zostaw tego lajka, no. Walimy tutaj wilka, idziemy, zbieramy kolejne ciężkie skrzynie. Pójdziemy do tego grobowca, już obczaiłem mniej więcej, gdzie powinien być ten grobowiec Angira. Mhm. Jesteśmy tu, na tym zawijasie, na tym falaflu. Gdzieś tu powinien być, kurde. Kurwa, kolejny szaman. Dobra, te gobliny trzeba zabić. Jak najszybciej ogólnie. No kurwa, będzie we mnie walił tym ogniem. Dobrze, że o tyle, że te gobliny są słabe, szamany. Nie walą aż tak dużo jak na przykład orki albo w ogóle golemy. Golemy są potężne, co nie? Golemy takie obrażenia robią ogólnie z tego, z tej swojej kuli, że masakra. Dobra, i walimy trolla. Mam nadzieję, że mnie nie uderzy. Ale myślę, że nie. A myślę, że jednak uderzy. Bo się nie zablokował, ale one nie, w sumie nie trzeba ich blokować. Jest bardzo dobrze. Skóra trolla siedem, siedem i siedem i odpalamy dziewiątkę. Pyk. Jest git. Ósemka. Co nas dalej czeka? Rozpruwacze. O kurwa, gdybym wiedział, to bym przecież nie odpalał w ogóle tej, tej potki, ale trudno. Dziewiątka. I tutaj coś powinno być. F pięć. E, to jest czterdzieści sześć, namiot orkowych dowódców. O kurde. O, to tu grubo może być. Mam nadzieję, że tu szamanów nie ma za dużo. Albo może w ogóle nie ma. Jakby nie było w ogóle szamanów, to było pięknie. O nie, już słyszę któregoś. sześć, sześć, F pięć. Gdzie jest szaman? Tu jest szaman.
Dobra, szaman nie żyje. To już raczej szybka akcja będzie. Umierają, kurde, szybko. Ciuli jest w ogóle, jestem w szoku. sześć, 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 F pięć. Dodatkowy dowódca nie żyje. Trzeba walić tego, zwiadowcę klanu. Umierają po kolei, bo po kolei, ale umierają. Umierają, pyk, jak odpadają, kurde, jak brukselki. Dawaj tego, kurde. O nie, zblokował się bez nich, najgorzej. O właśnie, bo nie wiadomo co zrobić wtedy w takiej sytuacji. siedem, F pięć. Dawaj tutaj Beziulek. No ostatni już, kurde. Siury. Oni są już niektórzy na hita w ogóle. Ten jeszcze ma całe życie, ale już niedługo. Dobra. Weteran wojenny już będzie umierał. Pyk. I ostatni weteran wojenny. Na dzisiaj szybka akcja. O, i zdupcyli obozowisko orków w Nordmarze zniszczone. Tyle po orkach. Takie straszne orki były. A tu się boją i uciekają. Cyk, cyk, cyk. Zbieramy. Oczywiście, kurde, nasze trofea z tych, kurde, pięknych orków. Cyk, a tu co jest? Tu nic. Tu nic. I tu powinna być, kurde, ciężka skrzynia. Zgadza się, zgadza się. Otwieramy je. Prawo, nie. Lewo, lewo, o.
Zacznijmy od początku.
Lewo, prawo, lewo, prawo. O, i musimy sobie zaznaczyć. To jest numer czterdzieści sześć. Cyk, zaznaczona skrzynia. Co my tu mamy? Kusza bojowa. sto dziewięćdziesiąt obrażeń. Uhuhu. Jest ok. W tym momencie musimy zejść, idziemy dalej na dół. Nie wchodzimy tutaj, bo tu jest chyba wejście w ogóle do kopalni tej całej. Na razie tam nie wchodzimy. Na pewno chcemy zrobić sobie zabójcę orków. Mamy czterdzieści cztery. No jeszcze niedużo nam w sumie brakuje. Niecałe dziesięć tysięcy expa.
Więc to jest tak do zrobienia w miarę szybko. O, ten jak mnie zaskoczył. I co, on będzie tak odskakiwał, kurwa, debil cały czas? To tak, trzeba go bić. Właśnie, kurwa, ta walka czasami w tym, kurwa, Gothicu to mnie przeraża, co nie? Dobra, jest git. F pięć. Sekunda, czyli tędy dojdziemy do klanu Młota? Nie wiadomo. Kurwa. O nie, czy to będzie tak łatwo? Nie zabić. Są dwa, kurwa, golemy. No kurwa. O, jeden mnie zostawił. Dobra, szybka akcja. Dobra, jednego zabiliśmy. F pięć. Ale kurde, one mają tak, że one kurwa trafiają tym. Tym czarem. Kurwa, no za każdym razem, co nie? Za każdym kurwa jebanym razem trafia. F pięć. Idziemy do klanu Młota, tak? Czy uda nam się dojść? Nie mam bladego pojęcia. O, jelenia z miecza. Trzeba umiejętności naprawdę, żeby zabić jelenia z miecza. Tam, <laughs> o, tam widać właśnie wieżę Xardasa chyba, co nie? Klan Ognia. Ja nie chcę iść do klanu Ognia, tylko chciałbym iść do klanu Młota. Tu jest co? Klan Młota. Dobra, to tędy. Czyli co, którędy kurwa mam iść do tu? Że tędy? Ja tu byłem. No chyba, że to chodzi, żeby na przykład tędy górą tutaj pójść. To kurwa nie wiem już sam. No, tu nie byłem. Udało się. Nie wiem, F pięć. Walimy, zobaczymy, co tu kurde życie przyniesie, że tak powiem. A nie, bo klan Młota w ogóle jest... Kurwa, co w tą stronę? Ja już za bardzo nie czaję, kurwa, ja się zgubiłem. No tu jakbyśmy, kurwa, dobrze szli, co nie? Tak mi przynajmniej to wygląda.
Ale tu też byłem. Nawet gobliny sobie... O kurwa, nie gadaj. Czy ja tu byłem? Że ja zabiłem te bizony? A tu jest wejście do klanu Młota. No zarąbiście. No i spoko. I sztos. Klan Młota odwiedzamy. Pyk. Dawaj go tu. Op, op, op. Nie ma tu nic. Ha, wchodzimy. O, wy nie macie kobiet na straży. Rowo.
Witam.
Cześć.
Cześć.
Mam nadzieję, że nie ściągnąłeś tu orków. I bez tego mamy dość problemów. Naprawdę nie potrzeba nam więcej orków.
Macie problemy z orkami?
Tak, przejęli naszą kopalnię i piec do wytapiania. Straciliśmy wielu ludzi. Nawet Ingwar ledwo im się wymknął. Przeklęci orkowie.
Jakiej kopalni?
Naszej kopalni. Jesteśmy klanem Młota. Od pokoleń wydobywamy tu magiczną rudę i wytapiamy z niej sztabki w wielkim piecu. Teraz jednak orkowie mają kopalnię i piec.
Hm.
Kim jest Ingwar?
Chyba żartujesz. Ingwar to najlepszy kowal świata.
O.
Gdy ktoś tu przychodzi, to chce kupić magiczną rudę lub zobaczyć się z Ingwarem. Częściej to drugie. Znajdziesz go w wiosce.
Git.
Co robicie w sprawie orków?
Reto się tym zajmuje. To nasz najlepszy wojownik. Nie wiem, co dokładnie planuje. Może potrzeba mu pomocy.
Co to za piec?
Jest tak stary jak świat. Nikt nie wie, kto go zbudował. Był tutaj, zanim powstały klany. Stworzono go z czystej rudy i wbudowano w górę. Przepływa przez niego rozżarzona lawa. Tylko tutaj można wyrabiać sztabki czystej rudy. Jeśli szybko go nie odzyskamy, nie będziemy mogli produkować oręża z magicznej rudy.
Uuu. Dobra.
Sztabki czystej rudy? A pozostałe sztabki nie są czyste?
W zwykłych sztabkach zawsze znajdują się domieszki żelaza i innych substancji. W czystej rudzie wyparowują podczas wytapiania. Broń wyrabiana z czystej magicznej rudy jest rzadka i bardzo cenna. Nawet my, członkowie klanu Młota, mamy jej bardzo niewiele. Tylko najwięksi wojownicy się nią posługują.
Dobra, okej. Uuu. Włazimy na górę, cyk. Kurde no, właź, właź. O, wy nie macie tych kurde downów. A, tu jest pewnie... O, tu jest pewnie kopalnia. Na bank to jest kopalnia.
Cóż, oto mamy problem.
Reto. Dawaj tu.
Kopalnia jest zamknięta. Jeśli chcesz zobaczyć wytapiaczy, będziesz musiał pójść do wioski.
Lepiej zważaj na słowa. Jeśli on będzie tak cały czas,
Ingwar jest przy kuźni.
Co się
Co się
Pewnego dnia to
stało?
stało?
wszystko się skończy.
Mamy problem z orkami.
Nigdy bym się nie domyślił.
<laughs>
Eee, nie bądź zbyt prędki.
Tego będzie jeszcze więcej.
Te świnie zajęły naszą kopalnię. Znalazłem jednak sposób, aby ich stamtąd wygnać.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Wątpię, czy masz rację.
Jaki?
to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Potrzebujesz pomocy.
Miło, że zgłaszasz się na ochotnika. Czemu nie weźmiesz kilku ludzi i nie oczyścisz kopalni?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Nie chcę tego słyszeć.
Co ja mam zrobić?
Wraz ze swymi ludźmi zaatakujesz dolną część doliny.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Drugie wejście do kopalni jest tutaj.
Wraz z moimi ludźmi?
Gdyby to było proste, sam bym to zrobił.
Wiem, człowieku, wiem.
Poszukaj kilku ludzi do pomocy. Sam nie masz szans.
A, chyba rozwaliłem
Chyba nie chcę
Skąd ich wezmę?
ogólnie.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Ja nie mam nikogo na podorędziu. Inaczej sam bym to już zrobił.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Może pomogą ci inne klany.
Jasne.
Spytaj ich.
Czemu nie?
Czemu miałbym ci pomagać?
Bo chciałbyś dostać jeden z
Ale nadal mi się to nie podoba.
Problemy same się rozwiążą.
naszych mieczy. Orkowie mają piec, a bez pieca nie ma mieczy.
Naprawdę myślisz,
Naprawdę proste.
To na...
Okej, pomogę ci.
Pomogę.
Dobrze.
Nic wielkiego się.
Wraz ze swymi ludźmi zajmiesz to
Tylko tego nam trzeba.
Sam mógłbym ci
miejsce od dołu.
A ty?
to powiedzieć.
Poczekamy, aż będziesz gotowy. Potem weźmiemy ich w kleszcze.
ci to powiedzieć?
Wy od dołu, my weź ze sobą Morta.
My od góry.
Tylko tego nam trzeba.
Wskażę ci dolne wejście. Możesz na nim polegać.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Dobra, okej.
Myślę...
Wiem, człowieku, wiem.
Okej.
Ciebie to nie obchodzi.
Orkowa zguba, mord.
Nie chcę tego słyszeć.
Czego chcesz?
A ty masz mi pomóc.
Powinien był wiedzieć.
Kiepski nastrój?
Ach, siedzę tu. Nic się nie dzieje.
Żartujesz sobie?
Strzeżemy kopalni.
Niektóre rzeczy wszystko się skończy.
To takie złe?
Powinniśmy ją zdobyć, a nie jej strzec.
Powinien był wiedzieć.
Im dłużej czekamy, tym silniejsi są orkowie.
Gorzej już być nie może.
Git.
Gdyby to było takie łatwe.
Czemu więc nie ruszycie do sz...
Na
Spytaj Reto.
On tu
niektóre rzeczy
Nie wiem, na co czeka.
rządzi.
Raczej nie będziemy mieć większych szans w tym starciu.
Wiem, człowieku, wiem.
A jakie to szanse?
Marne, ale jeśli nic nie zrobimy, to i tak zginiemy.
Tylko przestań się obijać.
Jesteśmy klanem młota, ale bez kop...
pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jesteśmy niczym. Dobra, ja z tobą pójdę, tylko ja chcę najpierw tym wszystkim pogadać.
Gorzej już być nie może.
Ale nadal mi się to nie podoba. Jakbyśmy nie mieli problemów.
Cyk.
Wszystko jest możliwe.
Cyk, tu nie ma żadnego kurwa w takim razie gościa, żeby mnie nauczył czegokolwiek.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do
Wiem, człowieku, wiem.
Myśliwy.
niczego nie dojdziemy.
Gdzie jest ten Ingwar, kurwa, cały? W takim razie, albo noc jest ogólnie.
Wszystko jest możliwe.
Ale co nie zmienia faktu, że yy, i tak go kurwa tu nie ma.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Zawsze powtarzam, najpierw się rozejrzyj, a potem skacz.
czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Ingwar chata i jakaś jeszcze inna chata.
Hej, ty! Nie jesteś stąd, prawda?
No nie jestem.
Czego chcesz?
Masz jakieś wieści od poszukiwaczy złóż? Powinni już dawno wrócić.
Wszystko w porządku. To tylko niewielka plaga pełzaczy.
No.
Uff, obawiałem się najgorszego. Jestem doświadczonym poszukiwaczem. Powinienem był iść z nimi. Pójdę tam i tak. Sprawdzę, czy wszystko w porządku.
Git.
Jesteś poszukiwaczem złóż?
Tak, i to jednym z najlepszych. Jeśli nie znajdę złóż rudy, to znaczy, że ich po prostu nie ma.
Pokażesz mi, jak się szuka rudy?
A dasz mi dziesięć bryłek rudy?
Rozumiem. Dziesięć.
Tak.
Dobra, dziesięć bryłek. A ile ja mam ogólnie?
Jeśli on będzie tak cały czas, niczego nie dojdzie.
Kwestia ile mam. Kurwa, sto hopy. Oto twoja ruda.
Dotrzymam naszej umowy. Jeśli chcesz, zrobię z ciebie prawdziwe...
Poszukiwać.
Od jakich poszukiwaczy złóż?
Od Wolkara i jego ludzi. Są?
Dobra, to ja ich znalazłem, więc tego nie muszę słuchać.
Jasne.
pięć. Kogo to jest chata?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nie wiadomo, to jest chata niczyja, nie ma tu ciężkiej skrzyni. Okej, let's go, ale nie ma. Idziemy dalej.
Tylko tego nam trzeba. Gdyby to było takie łatwe.
Kurde, to duże to jest. Dosyć, wam powiem. To jest chata, nie wiadomo kogo.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych. Tylko przestań się nie wtrącaj.
Tu. Nie. To jest jakaś wieża. O, tu jest Ingwar. Kowal.
Lepiej się nie wtrącaj.
Cześć.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
A. Nie, to nie jest Ingwar w takim razie. Myślałem, że to jest Ingwar.
Gdyby to było takie łatwe.
Nie, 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 nie.
Na pewno szukasz Ingwara.
Steinar.
Jego kuźnia jest nieco dalej.
A ty nie jesteś kowalem?
Owszem, ale nie jednym z wytapiaczy. Potrzeba ci czegoś?
Yy, potrzebuję broni.
Mam tylko zwykłe towary.
Było takie łatwe.
Dobrą broń kupisz u Ingwara. Mogę...
Dobra, u innych.
Kto to tak?
Zajmuję się wytapianiem rudy. Dobrych kowali w Nordmarze nie brakuje. Jednak tutejszy oręż jest specjalny dzięki użyciu rudy. Tylko jej wytapiacze wiedzą, jak przygotować magiczną rudę do kucia.
Wykonują sztabki rudy.
Dokładnie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Tylko wytapiacze potrafią z surowej rudy tworzyć prawdziwe sztabki.
Hmm.
Chciałbym zostać wytapiaczem rudy.
Musisz więc porozmawiać z Ingwarem. Uwaga.
Dobra, do niego należy decyzja.
Muszę sobie załatwić nowy pan.
Dobra, to będzie cię kosztować sto bryłek rudy.
Tylko przestań się
Dobre towary nie są.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż. Jasne, czemu nie?
O kurwa.
Żartujesz sobie?
To jest chyba jeszcze lepsze niż moje.
Ciebie to nie obchodzi.
sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści, sto.
Lepiej się nie wtrącaj. Gdyby to było tak.
O nie, gorsze.
Pomyślę o tym.
Gorsze. Ale jest i tak bardzo dobre.
Ciebie to nie obchodzi.
Jest i tak bardzo dobre. A ile mam bryłek rudy? Ja mu dam, jeżeli trzeba.
Żartujesz sobie.
Ruda.
Jasne, czemu nie?
Bryłki. A.
Pomyślę o tym.
To jest kogo chata? Zabójca orków, to nie? A tu teleport był? Nie. Przecież pomyliło, myślałem, że to teleport. Właśnie, tu teleport muszę zdobyć.
Tak cały czas.
A póki co go nie mam.
Nigdy do niczego nie dojdzie.
Jest.
Człowieku, ty parszywy zł...
Jasne, czemu nie?
Dobra, nie. Czytaj.
P, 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 P.
Przestań się obijać.
F pięć. Cyk, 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 zawiniemy to.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Cyk, udało się. Moc przodków mamy.
Człowieku.
Cześć, Ingwar.
Jestem Ingwar, kowal i wytapiacz rudy.
Tylko przestań się obijać.
Czego chcesz?
Eee, chcę ubić interes.
Chcę ubić interes.
Jasne, czemu nie?
Kiedy przybyli tu orkowie, musiałem zostawić prawie cały mój majątek w kopalni.
Może lepiej nie zwalaj tego.
Chętnie sprzedam ci te kilka rzeczy, które mi zostały.
Tego będzie jeszcze.
Pokaż.
Pokaż mi swoje towary.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie, to lipę masz. To jest spoko, ale to mi nie trzeba. Chcę zostać wytapiaczem rudy.
Chcę...
Ty? Nie masz czasu i cierpliwości, żeby zostać wytapiaczem.
A skąd wiesz?
Znam takich jak ty.
Ej, ej, ej.
Zaczekaj, przekonasz się.
Musiałbyś zostać czeladnikiem na przynajmniej dwanaście lat. Prawdopodobnie więcej.
Ciebie to nie obchodzi.
Masz tyle czasu?
Nie za bardzo.
Więc zapomnij o tym.
Żartujesz sobie.
Co muszę zrobić, żeby nauczyć się kuć broń z magicznej rudy?
Zakładam, że chodzi ci o broń z czystej rudy. Broń dla bohaterów.
Tak, tak.
Pewnie. A o cóż innego?
Przede wszystkim będzie ci potrzebne doświadczenie. No i dobry nauczyciel. Pozostało tylko kilku, którzy znają tę sztukę. Wszyscy uczyli się u mnie.
Więc co mam zrobić?
Lepiej nie zwalaj tego.
Najpierw musimy odzyskać kopalnię. Wtedy pomyślimy, co dalej. Pomóż nam z kopalnią.
Git.
Gdyby to było takie łatwe.
Okej. Okay. Uuu, moc przodków. Co trzeba na moc przodków? Zaraz się dowiemy. Też rzeczywiście. Oczywiście trzeba, kurwa. Co ty pierdolisz, że to ma sto osiemdziesiąt pięć obrażeń? I tyle. A ja tego Dragota nie mam. Pytę by to strzelił. Ja znajdę gdzieś ten Dragot. No kurwa, no nie ma ciula, no muszę go znaleźć, bo to kurwa mać.
Żartujesz sobie. Wiem, człowieku, wiem.
Zarąbistą broń bym miał.
No to mamy problem. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego tego będzie jeszcze.
Tylko tego nam trzeba.
Zarąbistą broń bym miał. Ugolf.
To ty jesteś tym obcym. Jeśli szukasz miejsca do spania, to zapraszam do mojej chaty.
A, lubisz z kim spać.
Fajnie byłoby mieć towarzystwo.
Jakbyśmy nie mieli dość.
To czym się zajmujesz?
Jestem Ugolf, najlepszy zabójca orków, jakiego widziała ta wioska.
O.
Więc co tam robisz?
Gotuję zupę i piję. Już
Już nie polujesz.
Zrezygnowałeś z jakiegoś konkretnego powodu?
złożyłem przysięgę na mój topór.
Brzmi głupio.
To prawda. Chodziło o zakład,
Jaki zakład?
Jaki?
że wypiję butlę tunelowego bulgotu bez padania na glebę. Sądziłem, że to nie problem.
No to
Ba, żeby to było takie proste. Przez te pomyje urwał mi się film. Nie pytaj o szczegóły.
Tunel.
Najpotworniejszy istniejący alkohol. Woda z piekła rodem.
Pewnie nie jesteś po prostu dość twardy.
Próbujesz mnie obrazić?
Ktoś, kto nie potrafi nawet pić, nie ma po co polować na orków.
Dość tego. Piłeś kiedyś tunelowy bulgot? Jeśli zdołasz to przełknąć i utrzymać się na nogach, to pójdę z tobą.
Stoi.
Aha. Nauczysz mnie czegoś?
No.
Właśnie mnie było ci trzeba. Żaden z tamtych nie może się ze mną równać w zakresie rozwalania orkowych łbów. Za pięćdziesiąt brył rudy pokażę ci, jak to się robi.
Aha. Znajdę tu jakieś łupy?
Znajdę tu jakieś łupy?
Jesteś taki, jaki ja byłem kiedyś. Zawsze starasz się coś dorwać, niezależnie od tego, ile kłopotów może to spowodować.
To jak? Jest tu coś?
Jasne. Czego szukasz?
Ru...
Niedaleko stąd, blisko klanu Wilka, jest mała dolinka. Ruda wychodzi tam aż na powierzchnię. Jeśli masz kilof. Dolina jest trochę wyżej, trzeba przejść nad zwalonym drzewem.
Wystarczy kopnąć. Dobra. E, mogę mu dać rudę. pięć. Kurwa, nie chcę mu na razie dawać rudy. Daj mi ten bulgot.
Daj.
Myślisz, że trzymam to w domu? Zaraz trochę dla ciebie uważymy. Wciąż jednak potrzeba mi paru rzeczy.
Co?
Co ci trzeba?
Proszę.
Masz tu wszystkie składniki.
Masz tu wszystkie składniki.
Wszystko mam.
Ha, przygotuj się na niezwykłe doświadczenie.
Da.
Dawaj wódę.
Proszę. Jesteś napakowany niczym bawół. Jeśli zechcesz, pójdę z tobą zapolować na orków. Masz. Z pewnością tobie przyda się bardziej niż mnie.
Co mi dał? Tunelowy bulgot. I tyle. Pyk. Okej. Ale bez sensu, żebym ogólnie mu dawał to, z racji tego, że tamten mnie też zabójca orków może bez problemu nauczyć. Ty kim jesteś? A. To jest chyba chata szefa.
Hej, ty! Co się tak skrada?
Człowieku, czego chcesz? O, gość! Chodź tu, niech no ci się przyjrzę. Wyglądasz mi na silnego typa. Taki właśnie powinien być mężczyzna w Nordmarze.
Jestem, jestem silny.
Potrafisz pokonać orka? Oczywiście. Inaczej nie zaszedłbyś tak daleko. Przyda nam się ktoś taki jak ty.
Dobra. Szukam kowala.
Szuk.
Przychodzisz więc we właściwe miejsce. Nawet jeśli to orkowie kontrolują nasz piec, to wytapiacz rudy Ingwar i tak jest mistrzem swojego fachu. Sława jego ostrzy wykracza poza granice naszej krainy.
A co, jakieś kłopoty?
Można tak powiedzieć. Orkowie zajęli naszą kopalnię z piecem. Duma naszego klanu spoczywa w rękach tych włochatych sukinsynów. Nasi przodkowie przewracaliby się w grobach, gdyby się o tym dowiedzieli.
Co zrobicie w sprawie kopalni?
Skończymy z orkami. To prawda, nie wygląda to dobrze, ale pracujemy nad rozwiązaniem. W międzyczasie Reto trzyma orków w szachu.
I potrzeba ci pomocy?
Pod...
Jasne, z radością powitamy każdego, kto potrafi się posługiwać toporem. Zgłoś się do Reto.
On mi powie, co, co, co.
Co do...
Lubisz, dostaniesz go więcej ni-
Dobra, dostanę złoto.
Więcej niż... Z...
Jak dla mnie, możesz sobie nawet wziąć całe.
Dobra, i mi złoto jest niepotrzebne.
Człowieku, czego chcesz?
F pięć. Dobra, i może się uda zajebać mu, kurwa, ten, ten.
Potrzebuję, o, potrzebuję odpowiedniego klucza.
Aha, czyli jak uwolnię kopalnię, on mi da klucz do tego.
Człowieku, czego chcesz?
Tak mi się przynajmniej wydaje. Z tobą pogadam, nie pogadam, z tobą pogadam, nie pogadam. F pięć robimy. F pięć robimy. E, przeteleportujemy się jeszcze tu, żeby tamten nas mógł nauczyć tego, czego chcemy, żeby nas nauczył. Bo tu jest ten chłopek kimiotek.
Wszystko jest możliwe.
Gdzie on jest? Tu będzie?
Przestań się.
Człowieku, czego chcesz?
Nauczysz mnie walki? Eee, jak zabić orka?
Jak za... Cóż, o...
Dobra, o pyk, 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 zabójca orków. I brakuje mi jednego punktu nauki, co nie? <coughs> Oczywiście, że tak. Expa mi trzydzieści expa mi brakuje. Aha. I tyle. Dobra. Zapisujemy. F pięć. Jeżeli ktoś oglądał do tego momentu, łapeczka w górę, subik, komentarz, cokolwiek, będzie super, będzie bardzo mile widziane. Widzimy się jutro, bo Gothic wlatuje codziennie. Siema!